Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj pokażemy Wam mega ciekawą rzecz, jaką jest konsultacja żywieniowa dwóch sportowych koni, Vivianno i Borneo. Przyjeżdża do nas Paulina Cytrycka, czyli właścicielka całej firmy Optifeed, zajmująca się dystrybucją w ogóle pasz Saracen, Denji i w ogóle tych najlepszych na świecie, które jedzą moje konie, więc pokażemy Wam dzisiaj, tak, jak wygląda taka konsultacja. Zobaczymy, czy Paulina będzie miała jakieś zastrzeżenia co do wyglądu, budowy i w ogóle koni moich sportowych, więc jestem ciekawa też sama, jak to będzie wyglądać. Zostańcie koniecznie i życzę Wam miłego oglądania. Realnie zwykle taka konsultacja żywieniowa zaczyna się od oceny wizualnej konia. Często też, nie wiem, czy Paulina będzie mieć ze sobą wagę, czy będziemy je ważyć, czy nie, ale często zdarza się też tak, że ważymy konie, żeby zobaczyć, ile ważą i żeby mieć porównanie na przykład co do następnej lub wcześniejszej wizyty. No i Paulina zawsze sprawdza, czy ten konik ma dobrą ilość tłuszczyku, czy za dużą, czy za małą. No i potem jakby dopasowuje odpowiednią dietę, ustala, czy zostaje to, co on je do tej pory, czy coś zmieniamy. Także zobaczycie cały przebieg takiej wizyty i może komuś się coś takiego przyda i będzie chciał sobie też skorzystać z takiej konsultacji.
Cześć wszystkim, jestem Paulina Cytrycka, jestem doradcą żywieniowym. Pracuję w zawodzie od 15 lat, mam doświadczenie w żywieniu koni sportowych na różnym poziomie użytkowania. Przyjechałam dzisiaj do Jagody zważyć Borneo, a znamy się, odkąd Borneo przyjechał tutaj do stajni, po to, żeby skorygować troszkę jego dietę, jeżeli chodzi o bilans. Borneo w naszym odczuciu miał lekką nadwagę, jak się poznaliśmy, więc skupiałyśmy się tutaj w programowaniu jego dawki, żeby zapewnić mu z jednej strony dietę pełnowartościową, a z drugiej strony, żeby właśnie nie dostarczała nadmiernych kalorii. Ponadto Borneo jest koniem dosyć energicznym, więc chcieliśmy, żeby dostawał takie źródła energii, które go dodatkowo nie pobudzają. I na dzień dzisiejszy będziemy oceniać jego kondycję. Zaraz zobaczycie, w jaki sposób i z jakim skutkiem.
A więc tak, mamy tu Borneo, który jest jakby z natury koniem takim bardziej napakowanym, ale na początku jak zaczęłyśmy z Paulą współpracę, no to naprawdę był taki dużo jeszcze większy niż teraz, znaczy większy może nie, no tylko po prostu miał więcej tłuszczu, ale teraz dzięki tej diecie, którą zastosowałyśmy, no to naprawdę jest według mnie też o wiele lepiej, ale zobaczmy, co powie ekspert. <laughs>
No więc na co zwracamy uwagę z perspektywy takiej oceny wizualnej kondycji konia? To są te okolice ciała, w których koń naturalnie gromadzi tłuszcz. I po pierwsze to jest tutaj wszystko, co powyżej więzadła karkowego W tym miejscu tutaj się zbiera tkanka tłuszczowa na grzebieniu szyi, tak? I on w tym momencie ma taki ten tłuszcz dosyć luźny, fizjologiczny, lekki, taki w sam raz powiedziałabym. Później druga okolica to jest to miejsce. W tym miejscu, jeżeli koń dostaje za dużo kalorii w stosunku do swojego zapotrzebowania, wtedy odkłada tłuszcz, właśnie tutaj on nam się uwidacznia, ten tłuszcz podskórny, bo wiadomo, że jakby duża część tkanki tłuszczowej gromadzi się też wewnątrz ciała, wokół narządów. Natomiast to, co jesteśmy w stanie zobaczyć gołym okiem, no to to jest ten tłuszcz, który się gromadzi pod skórą. I właśnie to miejsce tutaj u Borneo,
Ono było takie przecież, nie? To było dużo bardziej widoczne.
tak, tutaj była dużo większa bułeczka. Ponadto dalej patrzymy, jak dokryte są tutaj ta okolica żeber. Tu też nie powinno być tłuszczu. Jeżeli ten tłuszcz zbiera się tutaj, to już nie jest dobrze. I trzecia taka najważniejsza okolica, na którą zwracamy uwagę, to jest nasada ogona. W tym momencie tutaj też ten depozycik nie jest taki za duży, więc oceniłabym tego konia w skali Body Condition Scoring, być może później też to pokażecie, na piątkę, bo wygląda na BCS, to jest od 1 do 10, to jest w sam raz.
Na ile? W jakiej skali? O, okej.
Piątka to jest nadwaga, jedynka to jest skrajna niedowaga, niedożywienie, nie? Wtedy są widoczne żebra, widoczny kręgosłup, linia, przejście szyi w kłąb się załamuje, robi się takie wcięcie. Widoczne są guzy biodrowe wówczas, cały zad jest taki dachowaty, także tutaj jakby w drugą stronę, ale właśnie z nim tutaj mieliśmy taką sytuację, że on miał lekką nadwagę i chcieliśmy, żeby ta jego waga się troszkę zmniejszyła, że chcieliśmy zredukować ten widoczny tłuszcz, ale też nie zabierając mu substancji odżywczych, które są niezbędne do tego, żeby on podejmował wysiłek, pracował, trenował, startował i się regenerował.
Mega, bo wtedy był taki nadpobudliwy wręcz, nie? A teraz fajny, taki opanowany, co chce, to jak chcę więcej energii, to mam, jak chcę mniej, to też jest opanowany, więc naprawdę spoko.
No to super.
No, tutaj wyświetlimy to ja. <laughs>
Okej, świetnie. No, śmiało. Nie, spróbuj go ten, tak od razu spontanicznie. O, misiu, super. Pamiętaj o rancie. Tak. Tak. Bezproblemowy koń. Prrr, super. To jest super przykład, jak grzecznie niektóre konie nawet pierwszym razem mogą spokojnie wejść.
Pierwszy raz.
I na wprost do przodu zejdziemy.
No to mamy ze sobą już tutaj Vivianka, on jest koniem prawie już czteroletnim, jest w treningu pół roku. No i też jest pod opieką Pauliny i Optifeeda i on je paszę budującą, Build Up, bo jak go braliśmy w nasze ręce, no to był dosyć taki szczuplejszy i taki nie za bardzo nabudowany. No i myślę, że też to fajnie działa na niego.
No, mamy tutaj konia w innym typie niż Borneo i na innym etapie życia. On ma niecałe 4 lata w tym momencie, skończy teraz w lipcu. Jest koniem wciąż rosnącym. Tak naprawdę konie rozwijają się, kostnieją do 6 roku życia, więc warto dać im czas na to, żeby ten wzrost równomiernie przebiegał i żeby koń miał szansę się w sposób naturalny zbudować. Zaczęliśmy właśnie karmić go już wcześniej paszą typu balancer i taką paszą lekką z Saracena Super Fiber Cubes, dlatego że zawsze był taki czujny, uważny i też nie chcieliśmy, żeby miał za dużo energii, żeby nie był za bardzo rozbrykanym młodziakiem. A w tym momencie, ponieważ wszedł w trening i chcemy go troszeczkę wzmocnić, właśnie zastosowaliśmy paszę, która wspiera budowę jego mięśni i lepszą kondycję. No, w tym momencie on wygląda bardzo prawidłowo. Nie jest ani za chudy, ani za gruby, nie jest otłuszczony. Nie widzimy tych depozytów tkanki tłuszczowej, które parę miesięcy temu były wyraźnie widoczne u Borneo. Mogłoby się wydawać, że jest taki dosyć szczupły i suchy, natomiast u konia, tak jak powiedziałam, rosnącego nie chcemy specjalnie pobudzać tego tempa wzrostu i nie chcemy też prowokować do nadwagi, dlatego utrzymujemy go tak, jak tutaj widzimy i czekamy, aż trening zrobi swoje. Jak na swój wiek, to w tej skali Body Condition Scoring oceniam go również na 5. Dlatego że zawsze przy takiej ocenie musimy brać pod uwagę właśnie etap życia i sposób użytkowania. Inaczej będziemy oceniać konia 3-letniego, 4-letniego, inaczej konia już w zaawansowanym treningu powyżej 10 roku życia, inaczej w różnych dyscyplinach, także biorąc to wszystko pod uwagę, też dałabym mu 5.
I on obecnie je paszę Build Up, to jest Dodson, nie? Sieczkę czerwoną Alfa, Denji i co je jeszcze? A, i Optilin.
A, i len właśnie, tak.
Siemię lniane, super. Także tak bym go zostawiła.
No, ja mu daję miarkę build-upa, miarkę sieczki.
Mhm. Czyli 3 kg plus około 0,6 sieczki, no i tego plina trochę.
No, widzisz? Czy trochę więcej?
No tak, jest bardzo dobrze.
Nie, jest okej.
No, jemu nie ma co, wiesz, dokładać.
Żeby też potem mu nie odwaliło, nie?
Mhm, no.
Ma lizawkę i ma elektrolity i mesz też mu daje, nie?
Wiem. Mhm.
Tak 3-4 razy w tygodniu dostaje mesz, no.
Aha, okej, po wysiłku. Mhm. Ten recovery?
Tak.
Tak? No to super. A tutaj te pęknięcia na kopycie to jest ze względu na to, że ma troszkę spóźniony termin, czy też ma tendencję taką do...
Wiesz co? On raczej ma spóźniony termin i dwa razy ostatnio zgubił podkowę, raz jedną, raz drugą i po prostu chyba przez to, ale w tym tygodniu ma zaraz kowala jutro albo pojutrze, więc mam nadzieję, że wyprostuje sobie
A, okej. No. Ale kowal nie mówił nic, nie zwracał uwagi, że tam powiedzmy są jakieś kruche albo słabe, nie.
Nie. Nie, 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 nie. On chyba po prostu jest po terminie, bo on ostatniego kowala miał jeszcze w Salio, a teraz dopiero będzie mieć pierwszy raz tutaj, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo on tam w maju, w połowie maja tutaj przyjechał, no i tam się przedłużało, przedłużało, no ale w końcu udało się znaleźć termin, <laughs> żeby go dołożyć.
Mhm. Okej. No tak. Mhm, mhm, okej.
No.
No jakość rogu kopytowego też jest dla nas takim wskaźnikiem, po pierwsze zdrowia konia, a po drugie, czy koń jest dobrze odżywiony, nie? Jeżeli są niedobory w diecie, to róg kopytowy może się osłabiać. Kopyto w ogóle składa się w 90% z białka, więc czasami może dochodzić do takich sytuacji, że koń rosnący, rozwijający się, który ma niedobory białka, nie tylko jeżeli chodzi o podaż białka, ale też o skład aminokwasowy, może być tak, że właśnie kopyta stają się słabsze. Także to nie jest tylko kwestia pierwiastków, cynku czy biotyny jako witaminy, ale właśnie też tego całego bilansu diety, nie?
Dzięki bardzo za obejrzenie tego vlogaska. Mam nadzieję, że Wam się super podobało. Jak tak, to koniecznie dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i obserwujcie mnie i Agę na Insta. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. <laughs>
Dobra, git, nagrywamy.
Dobra. <laughs> Takiego, jakby to powiedzieć, <laughs>